Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj skupimy się na tym oto sprzęcie. Jest to SodaStream Terra. Urządzenie, do którego początkowo podchodziłem bardzo sceptycznie, bardzo długo zastanawialiśmy się, czy w ogóle warto zakupić saturator do wody. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak się sprawdził, czy się opłaca, czy to naprawdę oprócz ekologii jest tak przydatne, no to zapraszam Was do oglądania. Tak jak wspomniałam, skupimy się dzisiaj na tym urządzeniu, którym jest SodaStream Terra. Jest jeszcze jeden rodzaj ART. To jest taka bardzo podobna maszyna, troszeczkę, oczywiście wizualnie wygląda troszeczkę inaczej, ale ma też rączkę. Urządzenie to służy do gazowania wody niegazowanej, czyli po prostu jest to taki ekspres, no nazwijmy to ekspresem do wody, który po prostu dzięki nabojowi, który też Wam za chwilkę pokażę, gazuje nam wodę. Ja tutaj mam już butelkę. Oczywiście butelki są dedykowane, ponieważ to do nich nalewamy wody takiej zwykłej, odfiltrowanej i wkładamy potem do tego urządzenia. Ja już mam tutaj zgazowaną, że tak powiem. Mogliście usłyszeć takie syknięcie, doleję sobie już do szklanki i pokażę Wam od podstaw, jak wygląda generalnie używanie tego urządzenia. Ja bardzo, tak jak wspomniałam, długo zastanawiałam się, czy opłaca się kupować taki saturator, taki ekspres do wody, no bo na co dzień korzystamy tak naprawdę ze zwykłych butelek z wodą gazowaną, z różnymi smakami, rodzajami. Wiadomo, że każdy tą wodę też dostosowuje pod siebie, bo niektórzy lubią wodę niegazowaną, niektórzy wolą wodę lekko gazowaną, natomiast jeszcze inni wolą wodę mocno gazowaną, a jak wiemy, po prostu wybór na rynku jest przeolbrzymi. Jeżeli chodzi o ten saturator, to stwierdziłam, że po prostu teraz w okresie letnim, kiedy wody powinno się pić dużo i faktycznie tej wody dużo pijemy u mnie w domu, no to zużywa się tych butelek bardzo dużo, co chwilę trzeba biegać do sklepu, kupować nowe. No teraz w dzisiejszych czasach woda też tania nie jest, bo zazwyczaj półtora litra wody kosztuje ponad 2 złote, więc jest to już dość duży koszt. Do tego trzeba przecież pójść, przynieść, odźwigać się, no bo te zgrzewki też swoje ważą. Dlatego właśnie postanowiliśmy wraz z mężem, że zakupimy taki saturator do wody, ponieważ koszt wynosi mniej więcej 269 zł, w zależności co kupujecie w zestawie. W takim tradycyjnym, takim zresztą, który tutaj widzicie, tak jak mówię, jest to Terra. Mamy oczywiście sam sprzęt, on jest leciutki i wcale nie jest taki duży. W zestawie jest też butelka. I teraz tak, co do zasady, butelka jest litrowa oraz dostępne są też mniejsze półlitrowe. Natomiast wodę nabieramy do pewnej Wysokości. Tutaj mamy zaznaczoną kropelkę. Jest to tutaj informacja, że jest to 840 ml, więc tak naprawdę nie jest to pełny litr. W zestawie znajdziemy również nabój. I teraz tak, ja Wam tego naboju nie pokażę, ponieważ ja już mam go podłączony. Jak widzicie, wystarczy tylko wypiąć obudowę z tyłu i tutaj mamy nabój. Nie jestem pewna, czy po prostu jak go się wyjmie, czy nie będzie potem problemu z montażem. Do tego macie też instrukcję, więc wszystko krok po kroku bardzo dokładnie jest opisane. Tutaj wystarczy tylko wcisnąć, to kliknie, potem tylko tak naprawdę nakładacie obudowę. Tylko żebym ja zaraz sobie czegoś nie zepsuła. O! I urządzenie już jest gotowe. I możecie pomyśleć, że dość drogie są naboje, ale prawda jest taka, że jeżeli użyjecie już nabój, bo jeden nabój starcza na 60 litrów wody i to też zależy od tego, ile naciśnięć będziecie wykonywać, ponieważ teraz tak naprawdę jest tyle miejsc, w których możemy oddać ten zużyty nabój i za 49 zł otrzymać nowy. Jest cała masa, nawet w mojej okolicy mojego bloku jest chyba 5, więc naprawdę to jest i tanie moim zdaniem, no bo 60 litrów wody, no to pomyślmy, mamy w zgrzewce 6 butelek, czy 8? Chyba 8. No to mamy tam, no, przykładowo 12 litrów, czyli 5 zgrzewek, no więc tak zasadniczo wychodzi, myślę, że sporo, sporo taniej, bo zgrzewka wody chyba coś koło 17, 16, 17 zł, a tutaj mamy za 49 zł cały nabój do 60 litrów. I teraz tak, generalnie powiem Wam, że jest to świetna sprawa, bo nie marnujecie plastiku, nie marnujecie, dbacie o ekologię, myślicie o tej ekologii, ponieważ butelkę macie wielorazowego użytku. Tak jak mówię, możecie też kupić mniejsze butelki, też można myć w zmywarce. Każda butelka ma też swoją datę ważności, moja ma do kwietnia 2026. Jest pokazane, że po podpięciu nie może być zgnieciona, ani nic takiego, w jakiej temperaturze maksymalnej, minimalnej możemy ją trzymać. Ja Wam też powrzucam zbliżenia, żebyście doskonale mogli też zobaczyć, jak to się prezentuje z bliska. I naprawdę to się opłaca, bo w każdej chwili sobie możecie nagazować tak, jak potrzebujecie. Też jest tak w dzisiejszych czasach, że większość osób woli wodę chociażby lekko gazowaną, ponieważ ma niższe pH, jest smaczniejsza i też częściej tak po taką wodę sobie sięgamy, nie musimy przy okazji dźwigać butelek, tylko mamy jedną pod ręką, taką lekką. Ja mówię, jeżeli dla kogoś litr jest za dużo, to sobie sięga po półlitrową i też nie ma <clears throat> żadnego problemu, bo taką też możecie Bo taką też możecie sobie tutaj użyć do gazowania. Naprawdę sprzęt jest bardzo elegancki, zajmuje bardzo mało miejsca, nie jest ciężki, jest naprawdę lekki. Oczywiście troszkę tam waży, no bo jednak ten nabój z dwutlenkiem węgla też jakąś tam siłę ma. To, co jest istotne, butelki zostały wykonane z tritanu, nie są szkodliwe, nie dostają się tutaj do wody żadne chemiczne składniki, także jak najbardziej są bezpieczne też dla dzieci. W sensie woda z tych butelek jest bezpieczna dla dzieci, nie musimy się niczym przejmować. 1-2 naciśnięcia daje nam wodę lekko, taką, no lekko gazowaną. 3-4 naciśnięcia, bo mamy tutaj wysoko duży przycisk, daje nam wodę średnio gazowaną, natomiast 5 przyciśnięć daje nam już taką wodę mocno zgazowaną. Bardzo fajne w tym modelu też jest to, że ten przycisk jest bardzo duży i o ile musicie troszeczkę uważać przy montażu, bo moje początki montażu tej butelki w saturatorze były dość trudne, że tak powiem, że za płytko wkładałam tą butelkę i po prostu po naciśnięciu woda rozbryzgiwała mi się na pół mieszkania. No ale już bardzo szybko to opanowałam, wystarczy usłyszeć takie kliknięcie i to jest dla nas sygnał, że woda już jest odpowiednia. I teraz tak, tak jak powiedziałam, musicie zapłacić 240-260 zł w zależności od zestawu. Jeżeli na przykład weźmiecie z syropami, bo takie też są dostępne, my sami zakupiliśmy syrop Liptona Lemon. W ogóle to, co jest istotne, jeżeli używacie tych syropów, to pamiętajcie, że najpierw gazujemy wodę, dopiero potem dolewamy do niego syrop, ponieważ no, może dojść do eksplozji. Więc na to też powinniście zwrócić uwagę podczas używania saturatora. Smaków tych syropów macie milion, bo są i o smaku Pepsi, właśnie tak jest ten Lipton, są lemoniady, jest chyba 7 Up. Jest tego bardzo, bardzo dużo, też bardzo często są promocje, więc warto sobie poszukać. Ja się teraz do Was przybliżę i pokażę Wam, jak działa obsługa tego saturatora. Mnie musicie widzieć, mniej ważne, żebyście widzieli butelkę. Ja do tej butelki używam, ja używam wody odfiltrowanej po prostu z czajnika, takiego filtrującego, i to jest zwykła woda z kranu. Na butelce mamy zaznaczoną tą linię, do którego, ten poziom, do którego musimy nalać wody. I ja to właśnie czynię. Oczywiście jak zwykle wylałam, jest to standard, możecie to robić też przez lejek, ale jak zwrócicie uwagę, woda jest nalana właśnie do wskazanej linii, widzicie? Zostaje jeszcze troszeczkę miejsca, niewiele, ja to sobie wytrę. No niestety, no tutaj możemy właśnie, tak jak mówię, użyć lejka, żeby nam było bezpiecznie. Odstawię szklankę. Następnie tutaj mamy taki dziubek, jak widzicie, i taką plastikową obudowę. To nasuwamy i musimy usłyszeć kliknięcie. Słyszeliście? Bardziej już się nie da tej butelki wepchnąć i wpycham tak jakby do urządzenia. Czyli jeszcze raz. Do góry i hop. I pozostaje nam tylko naciśnięcie guzika na górze. Tu widzicie moją rękę, tu jest właśnie cały guzik. I wodę mamy już nagazowaną. Wystarczy tylko już otworzyć. I naprawdę jest gazowana woda, która bardzo fajnie się spienia. Ja Wam pokażę jeszcze na przykładzie szklanki. Lecą bąbelki. Ja lubię taką wodę lekko gazowaną, dlatego dla mnie idealne są dwa naciśnięcia. Zakręcam i już mam wodę gazowaną ze zwykłej wody kranowej. Picie wody jest naprawdę bardzo istotnym elementem, szczególnie w lecie, żebyśmy się nie odwodnili, żeby jednak ten nasz organizm miał dostarczane te wszystkie nawilżacze, a wiadomo, że taka czysta woda, możemy sobie do niej dorzucić miętę, możemy sobie do niej dorzucić jakiegoś owocka, jest naprawdę bardzo zdrowa, bardzo smaczna, no i też świetnie gasi pragnienie, więc jeżeli u Was w domu tej wody idzie naprawdę dużo, myślę, że warto odżałować to niecałe 300 zł i zakupić taki saturator. Nie, ja Wam mówię o SodaStream, ponieważ sama osobiście go używam i jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Żałuję, że długo słuchałam się męża i nie kupowałam go, bo on zawsze twierdził, że to jest bez sensu, że lepiej kupować wodę, bo kupujemy taką, jaką chcemy, taki smak, takie coś tam, coś tam. Prawda jest taka, że dla mnie większość tych wód jest takich samych, chyba że są silnie zmineralizowane, wysoko zmineralizowane, no to faktycznie wtedy jest ta różnica odczuwalna, ale tak naprawdę te wszystkie wody smakują tak samo, a mamy chociaż bezprzewodowe urządzenie, które bardzo ładnie wygląda, które nie możemy zabrać ze sobą wszędzie, które się nie niszczy, no co najwyżej jedynie ten czarny kolor troszkę się kurzy, niestety to jest ten minus, ale są też dostępne białe saturatory, więc jeżeli bardziej by Wam pasowały, to zachęcam, żeby sobie sięgnąć po prostu po biały. Cenowo wygląda tak naprawdę tak samo, ale osobiście bardzo, bardzo polecam Wam saturator do wody. Duża oszczędność czasu, wygoda, nie trzeba dźwigać butelek, wydawać miliona po prostu złotych na ciągłe butelki z wodą. No my musieliśmy zgrzewki w pewnym momencie, jak były takie upały, kupować co 2 dni, więc no to już był kompletny bezsens. Gazujecie sobie tak jak chcecie, jedno z Was woli bardziej zgazowaną, drugie mniej, to dokupujecie butelkę, bo każdy element tak naprawdę możecie dokupić osobno. Super sprawa, bardzo serdecznie Wam polecam, nie tylko na lato, ale w ogóle na co dzień. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli zastanawialiście się, czy warto kupić, ja Wam mówię, że tak, ale oczywiście decyzja należy do Was. Ja Was zachęcam do tego, żebyście pili dużo wody, nie tylko w lecie, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ach, no i nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał.